Ile razy skaczecie z tego statku, to znaczy zanim skoczycie, no to musicie wcisnąć play, poczekać, aż drużyna się załaduje, wybierzecie postacie. Najczęściej zabierają te, które wy lubicie i którymi chcecie grać i okazuje się, że nie możecie nimi zagrać, bo zostały zabrane przez kogoś innego i musicie zagrać w sumie kimś innym. No i wtedy jest przejście, skaczemy ze statku, lądujemy, nasza drużyna, no bo oczywiście my jesteśmy najlepsi, to my nigdy nie padamy i nigdy nie jest nasza wina. I nasza drużyna nagle pada jak muchy i wychodzą i tyle jest z gry już na samym początku i nie mamy jak w sumie zagrać. I takie sytuacje się powtarzają co chwilę, co wejdziemy na jakiś mecz. No i jest ciężko, no ile nie gramy rankedów, bo ja mało gram rankedów i chyba zacznę grać, bo mnie denerwują często randomy, chociaż no czasem się coś fajne zdarzy, ale no próbuję nie być toxic i w sumie nie jestem toxic i często gram dobrze i nigdy nie wychodzę z meczu, takich rage quitów nie walę, to znaczy najczęściej. No ale dobra. Tryby solo. Najbardziej chyba oczekiwany tryb w ogóle przez wszystkie osoby, przez wszystkich graczy już od samego startu. Były spekulacje, kiedy się pojawią tryby duo, kiedy solo, kiedy jakieś tam kwartety. Niestety twórcy mają trochę zdania podzielone na tenże temat i nie chcą widzieć solo tak często, jak teraz duosy są, czyli no nie chcą wprowadzić solo na stałe, tak jak zrobili to z duosami. W tamtym roku mieliśmy okazję zagrać solo. Niestety nie grałem wtedy, bo miałem przerwę, ale patrząc po gameplayach, rzeczywiście no fajnie było sobie tak chillerę, utopię zapodać i sobie zagrać solo. Fajnie, gdyby zrobili na przykład rotację między duo a solo, że można zagrać duo i na przykład można zagrać też solo, ale twórcy sami powiedzieli, że solo za bardzo by popsuło pierwotny zamysł Apexa, bo jeśli wiecie, drużyny typowo są trzyosobowe, no chyba że ktoś wyjdzie z waszego teamu, ale dobra, zamysł jest taki, że drużyny są trzyosobowe i tutaj liczba 3 często się w Apexie przewija. No i niestety bywa i tak, że no chcielibyśmy zagrać tego solo, ale nie możemy, ponieważ twórcy właśnie jak powiedzieli, że psułoby to pierwotny zamysł gry i postacie i wszelkie ich umiejętności są stworzone po to, żeby były bardziej zespołowe. No i w sumie ciężko się dziwić. Może jakieś miraże są bardziej solo, ale reszta postaci no ma takie atuty, żeby wspomagały też resztę drużyny i to widać i czuć. I zresztą stwierdzili tak, że, to znaczy Respawn, że wszystkie mapy są stworzone pod to, żeby właśnie były one bardziej zespołowe. To znaczy nie wiem, co mieli na to przez to na myśli, ale tak patrząc po tej mapie, to chyba no nie trudno zagrać solo. No jedynie może te beacony do odradzania są w jakimś stopniu przydatne i może gdzieś tam tarcze te złote, no bo jak padniemy i jesteśmy solo i ktoś ma złotą tarczę, no to ewidentnie wie, że <laughs> raczej nikt nie jest w drużynie przeciwnika i go szybko dobije, zanim tej tarczy użyje. No ale bywa i tak. Szczerze mówiąc, ja sam bym chciał zobaczyć solo, ale rzeczywiście Jednak warto chyba posłuchać głosu rozsądku twórców i na pewno by to w dużym stopniu rozbiło community na te solowe i na te zespołowe. I uważam, że to by też mogło w jakiś sposób zachwiać w całym Apexie i pewnie prędzej czy później ta gra upadła szybciej niż teraz upada. Nie no, śmiechy śmiechami, teraz jest fajnie, gramy sobie i jest dobrze w Apexie. Ale tak na poważnie, gdyby rzeczywiście solosy miały zostać na stałe, by to poważnie chyba zachwiało w ogóle cały rdzeń rozgrywki i no ludzie by rage quitowali, szli na te solówki i rzeczywiście gra już by nie miała większego sensu, więc no fajnie, jakbyśmy zobaczyli czasem okazyjnie solosy na eventy, bo to jest jakby nie patrzeć jakieś takie fajne wydarzenie, ale żebyśmy się nie przyzwyczaili do tego za szybko. No i poniekąd rozumiem głos twórców, dlaczego tych solo nie ma. Choć sam rzeczywiście chciałbym też często zagrać na tych solówkach bez jakiegoś upierdliwego teamu. Albo właśnie w drugą stronę. Nie potrzebowałbym solo, gdybym miał dobrych ludzi w teamie, bo to przecież wiadomo, my jesteśmy najlepsi, ale to zawsze wina zespołu jest, jak przegrywamy. No poniekąd też to jest prawda. No ale dobra, jeśli rozwiałem wszelkie wątpliwości na temat solówek w tym momencie, no to się cieszę i zostawcie kciuka w górę i tam suba i tak dalej, nie? Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, cześć i hejos.